Witam wszystkich serdecznie, Łojciec z tej strony. Dzisiaj nie będzie zamulania jakiegoś scenariuszowego, nie będzie jakiejś gry z fabułą, po prostu będzie typowy, prosty multik. Mój ukochany zresztą, multik z The Last of Us, e, część number one. Ograne cztery tysiące godzin na koncie, ponad cztery tysiące godzin, mnóstwo emocji, tych złych, tych dobrych. Oczywiście dużo brzydkich wyrazów podczas <laughs> grania. Forma raz zwyżkowa, o wiele częściej jednak ta zniżkowa. Na dzień dzisiejszy grałem tu mega koksy, także polecam, ale równocześnie ostrzegam. Można się szybko po prostu odbić. Wejście dzisiaj w multik The Last of Us to nie jest łatwa sprawa. Także jeżeli ktoś jest naprawdę chętny, musi się uzbroić w dużą cierpliwość, przegrać kilkaset, może kilkaset nie, kilkadziesiąt godzin i wówczas jest jakaś szansa, że wówczas jakiegoś chłopa ubije. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek posłuży troszkę jako taki poradnik, jak przetrwać. <laughs> Mam nadzieję, bo być może cała akcja dzisiejszego odcinka nie będzie takim poradnikiem, <laughs> będzie poradnikiem raczej jak dedzić na potęgę. Zobaczymy, zobaczymy, kto stanie naprzeciwko nas. Czasami wpadają jakieś tutaj po prostu cienkie ziutki, także <laughs> wtedy jest oczywiście o wiele przyjemniej. Nie stawiałem zbyt dużych oporów, wpadają jak muchy. Możemy wtedy naładować sobie staty i po prostu duże z obaleń i egzekucji. Ja dla tych, którzy jeszcze nie grali, pokrótce może opowiem. <laughs> Oczywiście nie będę tutaj zamulał i opowiadał jakiejś historii.
Ostrożnie, trzeba przetrząsnąć okolice. Szukamy łowców.
Mamy mecz cztery na cztery.
Ruszamy!
To jest moja postać. Z przodu chyba jej nie obejrzymy, nie ma takiej opcji. Nie, on cały czas plecami do nas. Mamy maskę, baseballówkę. Mam oto mój zestaw, pistol, krótki taki i taki. Nie pamiętam, jak one się nazywają. <laughs> W zasadzie powinienem po tylu godzinach grania, no ale niestety. Oj, tam już widzę mój ziomek. Czekajcie. Mam tajne szkolenie. Tajne szkolenie oznacza, że kiedy idę w takiej pozycji, nie widzą mnie przeciwnicy. To jest to, co teraz zrobiłem, to jest dziadostwo. Czyli zabrałem, o widzicie, tutaj się troszkę... Zabrałem komuś fraga. Czekajcie, ja spróbuję podejść. O kurwa mać. No i zostałem ubity przez jakiegoś jojo. Ale jojo będzie również ubity przeze mnie, także... <clears throat> Ale jak to mówią, pierwsze siwki robaczywki. Przede wszystkim nie biegamy w tym, w tym podczas meczu. Staramy się nie biegać oczywiście. Widzicie, mapa jest w lewym górnym rogu. Jeżeli biegamy, pojawia się tam czerwona kropka i widzą ją wszyscy, czyli mają świadomość, gdzie się znajdujemy.
Oczywiście bieganie jest wskazane w sytuacjach, kiedy nasi koledzy są w tarapatach i jest potrzebna natychmiastowa pomoc. Chociaż ja delikatnie bym sugerował jednak nawet mimo takiej sytuacji nie biegać. Czekajcie, spróbuję teraz się tu przedrzeć. Nie wiem, gdzie się przeniósł, przeniósł cały ciężar meczu, w którą stronę. Staram się po swojemu tu ogarnąć. Zbieramy oczywiście zasoby z puszek i z zasobów konstru- konstruujemy własnej roboty narzędzia zbrodni. Tutaj sobie skonstruowane, skonstruowałem, proszę Państwa, yy, bombę dymną. Bomba dymna powoduje, że rzucona oni kurde, po prostu przez jakieś kilka sekund kaszlą i, i są, stają się łatwym celem dla nas. Kaszlają, o tam go widzę. To jest nasłuch, jak w Batmanie. Eee, dostałem. Aaaa! <laughs> O, widzicie, kaszla, kaszlają, ale co z tego, jak ja leżę? Czekajcie, może mnie uratują, może mnie uratują. Jest szansa. Jest, ale kurwa, nie tu. No są. <laughs> Ja pierdzielę. Dobrze, dobrze, dobrze. A teraz pomóc mi! Nie jemu, mi, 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 mi. Nie chcę ginąć, to jest odcinek pokazowy. No niestety. Zaliczyłem drugiego deda. Chłop miał też tajne szkolenie. Również w kucaniu nie było go widać i weszliśmy sobie na łeb wzajemnie. Niestety okazał się szybszy. Myślałem, że tylko idzie jeden, szło dwóch. Dobra, olać to. Cały czas z tyłu głowy mam nadzieję, że za chwilę zademonstruję pełnię swoich <laughs> możliwości. Dobra, przyklejam się do makera, bo maker jest dobry, powiem wam szczerze. O, maker jest dobry. Ogarniał chłopa. Zrobił mu specjala. Dobra, won.
Niech ktoś mnie ochrania, gdy się będę opatrywać.
Dobił go, jak chłop już leżał. Trzeba y, nasłuchiwać. Czy... O, je, widzicie, leży bomba. Tutaj zostawił dla nas tą bombę jakiś przyjemniaczek. Gdybyśmy jej nie zaznaczyli, nie ostrzelili, po wejściu w tą bombę najprawdopodobniej skończyłoby się to naszą śmiercią. Czekajcie, skonstruuję sobie również bombę. Czasami warto je zostawiać.
Bomba uzbrojona, uwaga!
Czekajcie, ja muszę poszukać, gdzie jest... O, znowu następna bomba. Zobaczcie. Ja już myślałem, że to wyszło z mody, bo był faktycznie taki moment, że wszyscy bomby rozstawiali. Ale widziałem, jakiś oldschoolowy team trafiłem. <laughs> Kuźwa, tu też jest jednak gdzieś bomba. Tu! Oj, tu jeszcze tego nie przerabiałem. I tam jest, kurde chyba. No grubo.
Czekajcie. A i tu musiałbym. No szkoda mi trochę naboi. Dobra. Okej. Tu nie ma. Wykańczają nas na potęgę. Nie wiem, tam same czerwone kółka, czyli to są moi, którzy... O, ktoś już chyba mi siedzi na dupie. Bo strzelił tą bombę, którą ja podłożyłem. Leci jakiś patałaszek. Jest! Pierwsza skóra. Pierwsze śliwki, robaczywki, jak widzieliście. Wleciał mi po prostu sam.
Muszę się podleczyć, osłaniajcie mnie.
To właśnie tak się kończy bieganie.
Skończony, do dzieła.
Widziałem go już z daleka, że leci. Biegnie następny. Czekajcie, wychylę się. Jest tam schowany. Tam się skikrał. Jest opcja, że przyjdzie z tej strony. Oni zawsze tak właśnie atakują w dziwny sposób. Nie, tam stoją. Ja mógł, mógłbym się teraz tu zapuścić. Ja chyba to zrobię. I spróbuję ich zajść od tyłu. Jak uda mi się zajść ich do tyłu, to będzie mega akcja. Oj, ale tam już jest jakiś ziomuś. Jego też obejdziemy od tyłu. Zobaczcie, jaka jest akcja. Będzie gruba akcja. Ja mam nadzieję, że... Jest! Ale niestety, dedzik, dedzik! Gdzie ta szmata się ukryła? God damn it. Joel Brian. Brian Joel będziesz ubity. <laughs> No nie, kuźwa, nie odpuszczę. Czekajcie, jak moja sytuacja się... No nie najlepiej się prezentuje. Przegrywamy. Nie przegrywamy może z wieloma punktami, ale przegrywamy. Dobra.
Dobra, już.
Najważniejsze, nie rozpraszać zespołu po całej mapie. Trzymać się, starać się trzymać w kupie. Wtedy jest jakaś szansa, że wzajemnie sobie pomożecie. Tam maker, widzę, nas totalnie olewa. Czekajcie. No i maker przez to właśnie teraz dostał, został trafiony. I nie za bardzo mam mu kto pomóc. Tam jest maker, jak widzicie. Po lewej stronie. Dobra, jest jeszcze taka opcja, że ja sobie przejdę tutaj tą stroną. Gruba partyzantka. Czekajcie, i zajdę ich od tyłu. Ale oni chyba za bardzo wybiegli. Czekajcie, leci tutaj. Biegnie. A i dostałem, przegrałem, ale miał, miał pancerz. Także <laughs> ktoś odwala jakieś salto. Miał pancerz. No niestety pancerz powoduje, że musimy trochę więcej wpakować w kul, w typa. I przegrałem ten pojedynek jeden na jeden.
Szabrownika mniej! Czekaj!
Co doprowadza do momentu, że mamy cztery na dziewięć, czyli dostajemy w dupę. Niewielka szansa, że to wygramy. Czekajcie, bo uzbierałem tu sobie troszkę punkcików. Teraz sobie skonstruuję dechę z gwoździami i bombę z gwoździami.
Dobra, już.
Dobra, ruszamy.
Osłaniaj mnie.
Czekajcie, co ja mogę? Upgrade'ować mogę krótką broń. Dobra, upgrade'ujemy. Jak ktoś za blisko do mnie podejdzie, to dostanie z pałą przez łeb. To jest dedzik natychmiastowy i będzie the end. Czekajcie.
Bomba uzbrojona!
Bomba uzbrojona, uwaga!
Nie widzę tu nikogo. Na nasłuchu też mi nikt nie wyskakuje. Ja nie wiem, czy w ich teamie ktoś ma tajne. O, leci, już tam biegnie, biegnie, dobra. Czy zdążę? Chciałbym, bo... Czekajcie. Jest, już cały tutaj...
Bomba uzbrojona, uwaga!
Oj, chyba ktoś dostał. Jak krąży.
Do dzieła!
A, dostał, dostał. Ale czemu ja dostałem? <laughs> To już jest trochę bardziej dziwne. Spierdzielaj! <laughs> Kurde, nie, masakra. Przydedzone, przydedzone i to w okrutny sposób. God damn it. No, zmiany nam się kończą. Czekajcie, bo ja tu zbierałem czterysta punktów. Nie, nie mogę jeszcze zrobić sobie pancerza, a chciałbym. Jest jeden do pięciu, także szanse nam się kurczą na zwycięstwo w niesamowitym tempie. Zespół mam rozpiżdżony po całej mapie. Czekajcie, skikram się. Ja już skończyłem wiele meczy yy, i te sytuacje potrafiły się naprawdę odmieniać. Czekajcie, tam idą. Dobra, jest, dostał. Ubiłem go z odległości.
Do dzieła!
Dzięki temu kupiłem sobie teraz pancerz i jestem teraz trudniejszy do ubicia. Oj, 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 oj. Czekajcie, zdążył? Kurwa, i dostałem tego, no. Zostałem ubity od tyłu, po chamsku, nożem, prosto w szyję. <laughs> Niestety już się nie odrodzę. Mamy jedno odrodzenie. Szczerze wątpię, żebym ja był tym szczęściarzem. Będziemy mogli popodziwiać sobie. No niestety, koniec. Eee, mamy teraz... Został ubity właśnie... O, i został nam ostatni zawodnik, który generalnie chyba... Dobra, nie, podjął jakąś walkę. Możemy zobaczyć sobie w międzyczasie statystyki. No niestety nie są one imponujące. <laughs> Mój poradnik. <laughs> Raczej nie powinien nazywać się poradnikiem, ale zagramy jeszcze jeden mecz, bo to jest taki rozgrzewkowy, bym powiedział.
No nie jestem chyba najsłabszy w teamie. Mam cztery obalenia, sześć egzekucji, sześć zgonów. Flami przede mną ma trzy obalenia i zero egzekucji, także jestem teoretycznie według moich wyliczeń <laughs> przedostatni. Nie wiem, czy zostałem oszukany. W jaki sposób on tam jeszcze napykał te punkty. Można tutaj zdobywać punkty lecząc innych y, zawodników. Tutaj mamy właśnie o, tak zwane dobijanie. Dobra, koniec meczu. No, statystyki nie kłamią, jestem na końcu. Zdobyłem tylko tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć punktów. Słabiutko bym powiedział, ale to jest rozgrzewka. <laughs> Zaraz machniemy jeszcze jeden meczyk, żeby nie przedłużać specjalnie. Mówię, może gdy ktoś z was będzie miał ochotę sobie zagrać, serdecznie zapraszam. Dobra, tamci już wylecieli. Myślałem, że będziemy z nimi lecieć dalej. Czasami się zdarza, że są ekipy, że po kilka meczy z, z rzędu robimy, ale już dołączyli następni. Wyciszę ich, bo oni potrafią tutaj głośno krzyczeć i będą zagłuszać moje tutaj błyskotliwe przemyślenia. Widzicie, mamy tu rangi, niektórzy mają trzy dziewiątki, czyli to jest maksymalna ranga, jaką możemy zdobyć w tym multi. Ta ranga sugeruje, że chłop spędził w tej grze <laughs> bardzo dużo godzin, bardzo dużo godzin. Moja ranga to jest sto sześć, ale ona się już chyba dwa razy zdążyła z jakichś nieznanych dla mnie przyczyn zresetować, bo ja już grałem na tej, w tą grę od P S trzy, także mamy P S pięć, także sami sobie możecie te lata zliczyć. I te rangi miałem już dużo wyższe. Oj, nieciekawe mapy. Dobra, weźmiemy sobie księgarnię. Księgarnia to jest dwupoziomowa, dwupoziomowa mapa. Ma niewielką odległość. To jest po prostu taka rzeźnia, typowa masakra. Dwie drużyny wpadają na siebie praktycznie non-stop. Zobaczymy, jaka dzisiaj będzie taktyka obrana. Czasami jest tak, że się przez pół meczu ludzie skradają, a później nagle po prostu wybucha jedna wielka masakra. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Mam nadzieję, że <clears throat> drugi mecz, w drugim meczu zademonstruję swoje pokazowe akcje. <laughs> God damn it. Mamy tak zwane wczytywanie. Pomimo tego, że przyszliśmy na P S pięć, wczytywanie to dalej wczytywanie, <laughs> czyli troszkę trwa. Tu możecie sobie poczytać, bo oprócz tego, że mamy broń, możemy sobie tutaj, każdej, każdy może sobie jakieś unikatowe dodatki, jakieś upgrade'y do własnej postaci dodać, także jest czym przebierać. Wgro się czy się nie wgro? Czarny ekran sugeruje, że powinna się wgrać.
W okolicy widziałem łowców.
Wczytuje się, jest, dobra, jesteśmy.
Bądźmy czujni. Oczywiście.
Tu jestem ja. Oczywiście jako pierwszy zawsze lider. <laughs> Lider, przynajmniej w bieganiu.
Tutaj od razu chylimy łeb, bo tu najczęściej, często i gęsto, o, już widzicie, już biegnie. Ale nie ma, nie ma snajpy. Czekajcie, bo kuźwa teraz się zrobi. Dobra. O, fuck. Spróbowałem go zajść z tej strony. O, już, już został ubity. Tam był jakiś sprytniejszy ode mnie. Ta puszka tutaj jest bardzo w niebezpiecznym miejscu ustawiona, także... Ale mnie nie, chłopie, nie blokuj tu, nie blokuj mnie. Tutaj chyba ktoś nie wie, że ja jestem. A, już, już ma...
Skończone, w drogę.
O, fuck, tam mnie ktoś chciał od tyłu.
Jednego frajera mniej!
Dobra, teraz leczymy typa. A, kuźwa, leczenie typa.
A, oberwałem!
Czyli mamy snajpa w przeciwnej drużynie. To niedobrze. Bardzo niedobrze. Czy ja zdążę? A, nie zdążyłem. Hyper. Dobra, Hyper będzie znowu wymiatał. Często mnie kusi, żeby się przesiąść na, na snajperkę, tylko że mój temperament <laughs> mi na to nie pozwala. Bo to trzeba jednak się kampić, cicho siedzieć i czekać.
Dobra, już.
A ja to właśnie lubię sobie biegać, strzelać. Dobra, on tam jest yy, stan, skampiony na górze. Tu może z każdej pozycji strzelać, także trzeba uważać. Dobra. Liczę, że w moim typie będą jakieś totalne ogary.
Trafiony!
Trafiony, dobra, czyli ubity. Znaczy Mardoch, Mardoch Campbell. Mardok. Nie przepadam za tą mapą. Nie wiem, jakoś...
Skończone, w drogę.
Kiedyś może będę miał ochotę i będziecie wy mieli przede wszystkim ochotę obejrzeć, pokażę wam, sw- wam swoje ulubione mapy, na których najczęściej mi idzie dobrze, <laughs> chociaż czasami potrafią mnie rozczarować. Dobra, mamy puchę kolejną, czyli będziemy mogli sobie znowu coś tam ukręcić.
Chwila!
No, czyli typowy mecz skradankowo-skradankowy.
Skończone, w drogę.
A i tam się ktoś nadział. Teoretycznie powinienem mu pomóc.
Bombą uzbrojową. Jednego. O! Dostałem!
Jo! Macie...
Już się nie podniesie!
Ktoś chciał mi ukraść moje fragi, ale się mu nie udało.
Niech ktoś mnie ochrania, jak będę się opatrywać.
Wykonałem niesamowity rzut bombą.
Dobra, już.
Zrobiłem upgrade. Dobra, spieprzamy stąd. Bo ja tam widzę od góry. Poza tym tutaj jest puszka jedna do ogarnięcia.
O, i tam już gościu został ubity. Właśnie dlatego ta mapa mnie wkurza, bo nigdy nie wiadomo, z której strony zarobiłem w czapę. Akurat na tej mapie byle ziutek może sobie dać radę. To jest kuźwa raj dla kamperów, naprawdę. Raj, raj dla kamperów. Gdzie tam chodzą na górze. O, jeden, drugi. Ale równocześnie oni również muszą schodzić czasami na dół, żeby zebrać sobie ammo. Nie wiem, czy ja teraz poszedłem. Po co ja się tu zapędziłem? O, tam idzie, tam idzie, tam idzie, mura idzie. Widzę, widzę łba. Czy mnie się uda go podejść? Chyba mi się go nie uda podejść.
Aha, jestem ranny!
O! Gdzieś ktoś mnie tam próbował odstrzelić, nawet nie wiem skąd.
Aha, jestem ranny!
Fuck! Jest, dobra, dostał.
Jednego mniej! Zajmę się tym.
Zdążymy cię uzdrowić, chłopie, mam nadzieję.
Dzięki.
Nie, po, nie podziękował nawet.
Muszę się...
O kurwa, się nadziałem. Na hypera. Ma tajnej, ma snajpę i generalnie szybko się kuźwa rusza i jest przerąbane na niego trafić. O, teraz jesteśmy na górze. Tak, na, tak, tak nas akurat tepło. No i się zrobiło dwanaście dwanaście, czyli zrobiło się słabo. Zeskoczyłbym mu tu pomógł.
Uwaga, karabin!
Ale kurwa, no nie dam rady. Aaaa, kurwa, plecy. To szmaciarze się nawzajem osłaniają.
Ochraniaj mnie. Dobra, już.
Czekajcie, ja muszę zrzucić sobie okiem. No nie jest dobrze.
Dobra, już.
<laughs> Ale moi koledzy jeszcze gorzej. Ja pierdzielę, myślałem, że tutaj wiodę jakiś prym w teamie. Niestety nie wiodę. To tylko było złudzenie. Yy, gdzie to? Czekajcie, ja kuźwa muszę chyba zrezygnować z tego yy, skradania się non-stop. Muszę postawić na pewien dynamizm w akcji. O, tam jest, tam jest. Widzicie go?
Kolejny trop!
I teraz go podpalimy. Dobra.
Jednego łowcę mniej!
Nie ma, że boli. Jest, Demon. A, gnoju! Nie ma.
Jednego mniej.
Wyskoczyłem. Gdzie jestem? <laughs> Chwilowa dezorientacja. Czekajcie, bo tu ktoś kuźwa leci na połę. Na górze, dobra. Przeskoczył okno. Ja muszę sobie tu zebrać jakieś fanty. Ja mam nadzieję, że tu mnie nikt nie odstrzeli. Proszę o chwilowe zawieszenie broni, panowie. O, tam bieg, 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 bieg. Podejrzewam, że wiem, kto tam biegł.
O kurwa, i się nadziałem na bombę! Czy mnie ktoś pomoże z teamu? No raczej nie sądzę, bo nie widzę, że... O, Warrior Wiki. Warrior Wiki, thank you very much. Ale czy ty mi pomożesz? Dobrze, pomógł mi. To szlachetna postawa. <laughs> Danke, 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 chłopaki, danke.
Dobrze, że mnie osłaniasz. Muszę się opatrzyć, osłaniajcie mnie.
Nie spodziewałem się tego po was. Źle was oceniłem. Czekajcie, nam ktoś zginął. Ale skąd do niego walą? Nie wiadomo. Tu jest znowu bomba. Szabrownik tutaj. Chyba na... Ja już wiem, gdzie on chyba jest. On się skikrał na schodach i napiżdża tu ile wlezie. A, mam cię! Mam cię! <laughs> Gin, szmato. To jest ten hyper. Kurwa, zrobiłem mu specjala, bo gnój na nic więcej nie zasługiwał. Czekajcie, tam jakaś Beata leci. Bo, za, bo zada.
Poszła dy...
Czekajcie. Gdzie to bydle poszło? Ja sobie pójdę tutaj. Bo zaraz Hyper będzie chciał na mnie wziąć krwawy odwet. <laughs> Podejrzewam, że nie zostawi tego. To zawsze boli bardzo, jak się robi specjala komuś.
Skończone, w drogę.
Liczę tylko, że nie zapamiętał e, mojego nika. Kuźwa, nie, lecę tam ziomy, bo ja widzę, że tam jest krwawa rzeźnia. pięć do sześciu. Teoretycznie mielibyśmy szansę wygrać. Jeszcze są nikłe. Ale chyba rozwścieczyłem. Aaa, rozwścieczyłem najgroźniejszego tego zawodnika z przeciwnej drużyny. O, dzięki, dzięki, dzięki. O, widzicie? Za to zdobywa się też punkty. Za bandażowanie. Chłop mnie bandażuje. Tylko mu podziękować. Gdzie tam reszta jest? Bo ja widzę czerwoną kropę. Ktoś biega. Dobra, ziomki. Koniec ukrywania się. Aj, kurwa, nie zdążyłem mu przywalić dwa ciosy. <laughs> Robi mi właśnie specjala pała. Bujane pało, bujane, bujane. Nie zdążyłem go przywalić, bo drugi cios z tej deski, czy z tej kantówki, czy co, <laughs> jak to się nazywa, byłby tym ciosem ostatecznym. Jednak był szybszy. Muszę to przyznać, był szybszy.
Już.
Lepiej ogarnia. Troszkę lepiej mu to poszło. Dobra. Ktoś rzucił tutaj. Oj, tam ktoś biegnie, dobra.
Skończone. Do dzieła.
Ej, ja sobie tutaj stanę. O, ktoś tu wchodzi po prostu na wariota. Od góry, dobra, z tej strony. No, robi ktoś porządki niesamowite. Ja sobie tu jeszcze...
Dobra, już.
Jest Danos.
Tracimy za dużo ludzi.
Wow, fuck.
Uwaga, bomba uzbrojona. Wawrownik tam!
A, kurwa, giń, szmato.
Jednego frajera mniej!
O, fuck. Hyper mnie ubił. <laughs> Dobra, koniec meczu, przegrałem, zabili mnie. No, niestety, pomimo moich chęci, ale powiem wam szczerze, nie wybla-, nie wy-, nie ten, nie skończyłem tak bardzo tragicznie. Jak widzicie, w moim teamie były dwie gwiazdy, które <laughs> oprócz, no ten miał zero zero jeden zgon, ale kolejny miał dwa zgony, jedno, jedno obalenie na egzekucję i sześć zgonów.
Dobra, ruszamy. Bomba uzbrojona!
Nie wypadłem najgorzej. Obejrzymy sobie jeszcze końcówkę. Jak mój zespół dostaje ostatecznie w pierdyl. O właśnie, dobra. Następny gracz, teraz będziemy mieli możliwość. Został mi ostatni. On już tylko teraz jak zając spierdziela w podskokach. Run, run, rabbit. O, forest. Ale bieganie to ci mówię, że to jest słaby, gościu, słaby ten.
Uwaga!
Druga bomba, dobre. Teraz zdobył punkty, bo jeżeli zostaje sam na mapie, dostaje pięćset punktów, na które może sobie tam kupić pancerz, czy co tam mu się żywnie podoba. Ale on biega, no. To jest słabe. To nie wróży nic dobrego. To nie będzie z tego sukcesu. Już tam mu siedzą na dupie. Bo teraz już jest wyścig, kto pierwszy go ubije. Bo to już nie ma nic wspólnego z walką, o widzicie? A, ale mu się udało, dobrze. O, <laughs> już mu na dupie siedział. Dużo szczęścia. Oj, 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 już jest koniec. Nie jest koniec, ale już jest gorąco. Chyba, nie, podpolił drugiego. Dobry jest, powiem wam szczerze, dobry. Dobra, koniec. <laughs> A i kto to był? Kto to był? Dobra, ten, co miał naj-, najmniej obaleń egzekucji. Słuchajcie, z mojej strony dzisiaj to wszystko. Ja was serdecznie pozdrawiam. Z pewnością nagram sobie jeszcze parę odcinków z meczów multiplayer The Last of Us jeden. Także co, z mojej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, nara, cześć.